No,
Witamy, słuchajcie, dzisiaj live wyjątkowy. Ja już czasami mam wrażenie, że przesadzam z tym wyjątkowością live'u, ale no
ale my tak czujemy, że te live'y są każde wyjątkowe, przynajmniej dla nas.
to prawda, nie tylko dlatego, że Mateusz jest przeziębiony i ma chrypkę, nie tylko dlatego, że jesteśmy w nowym pomieszczeniu naszpikowanym elektroniką, bo szykujemy się do warsztatów o zdrowiu, ale przede wszystkim jest wyjątkowy, bo chcielibyśmy Wam przekazać pewną wiedzę, podzielić się z Wami naszym doświadczeniem gabinetowym.
Zdecydowanie tak. Słuchajcie, dziś damy Wam kilka fajnych wskazówek, jak prześledzić, znaczy podamy Wam narzędzie, które pomoże Wam sprawdzić, a przynajmniej odpowiedzieć na pytanie, jak wygląda Wasze zdrowie metaboliczne, a przynajmniej da kilka wskazówek ważnych, które będą dużą podpowiedzią, czy rzeczywiście w dobrą stronę podążacie.
To prawda, w dużym uproszczeniu to powiedziałeś, ale podoba mi się to, bo faktycznie jednym z takich elementów oceny zdrowia metabolicznego jest ciągłe monitorowanie poziomu glukozy. Bo jeżeli tego nie wiesz, jeżeli nie wiesz, jak układa się w ciągu dnia po posiłku, w trakcie samopoczucia poziom glukozy, no to skąd możesz wiedzieć, jak te wahające różnice poziomów glukozy wpływają na twoje samopoczucie? I nie wiesz tego, nie wiesz tego też, w jaki sposób zachowuje się insulina i jak dany posiłek wpłynął na większy lub mniejszy wyrzut glukozy.
No tak, i mimo że powtarzamy często, że rzeczywiście poziom glukozy <clears throat> nie jest dobrym parametrem do badania, ale mówimy o tych badaniach takich, wiecie, okresowych, o których się mówi tak, że zbadam sobie glukozę na czczo i generalnie wszystko jest w porządku, to rzeczywiście nie wnosi praktycznie nic, żadnej informacji na temat twojego zdrowia, chyba że masz cukrzycę i te cukry są naprawdę w okolicach kosmosu.
Na czczo. No.
To CGM, bo o tym właśnie mówimy, jest narzędziem, który daje wam pogląd na poziom glukozy monitorowany non-stop przez 14 dni. I jasne jest to, że poziom glukozy to odzwierciedlenie poziomu twojej insuliny bardzo często. To jest bardzo ważna informacja.
Dzisiaj będziemy, po pierwsze, no jest taki trend chyba, słuchajcie, nigdy tego nie robiliśmy, ale przy okazji będziemy chcieli zrobić unpacking, unboxing, tak?
A, unboxing się mówi. <clears throat> Tak, ale co ważne, bo zamawiamy co jakiś czas rzeczywiście CGM-y i my tym razem zamówiliśmy po to, żeby je wam rozdać, tak?
Żeby rozdać, Mateusz odpakowuje zamówienie z CGM-ami, czyli takimi sensorami.
A ty tłumacz.
Za chwilę będziemy zakładać taki CGM, które będą monitorować ciągle glukozę, ale Dlatego ty mówisz rozdać, bo właściwie to całe opakowanie jest po to, żeby wręczyć, podziękować, ale też dać wam, każdemu, kto jest uczestnikiem, czy będzie uczestnikiem, bo zamierza zamówić bilety na warsztaty, w opisie szczegóły. Zwykle jest tak, że CGM jedno, to mi się <laughs> kojarzy z takimi, dokładnie, jakimiś pęcherzami pławnymi.
Skrzydłami ryb.
CGM generalnie spokojnie można sobie zamówić przez internet, ale też nie sztuka zamówić przez internet, bo musicie mieć też aplikację do odczytywania tego CGM-u, czyli aplikację taką typowo dla lekarzy, na której ja ściągam przez internet konkretne i szczegółowe dane i na tej podstawie tam są świetne wykresy, które będziemy Wam pokazywać na ostatnim module na konferencji, bo to jest też zdradzamy.
No tak, oczywiście.
Zdradzamy to. Ostatni moduł na konferencji w Warszawie to będzie majstersztyk pod kątem analizy. Będziemy analizować mnóstwo CGM-ów, między innymi ten, który mi założysz za chwilę.
Założę oczywiście, ale ten CGM, ja też miałem jakiś czas temu założony, no ty też oczywiście, <clears throat> ale to jest coś niesamowitego, bo generalnie ja no wiemy to, bo przecież edukujemy o tym, jak jedzenie wpływa na twój organizm, ale pewne sytuacje uświadamiają tobie, że właściwie to nie wiedziałem, że aż tak bardzo ma to wpływ na zdrowy metabolicznie organizm, a już tym bardziej na kogoś, kto ma insulinooporność, cukrzycę typu 2 lub inne choroby metaboliczne lub po prostu chce zrzucić nadmiar kilogramów, czyli wrócić do tego zdrowia metabolicznego.
Tak. Mhm.
Bo wyobraźcie sobie, że gdybym nie miał założonego tego CGM-u, czy CGM-a, <clears throat> to domyślam się, że takie owoce jak na przykład winogrona to są wysokowęglowodanowe owoce, które podbijają poziom glukozy, co za tym idzie poziom insuliny, ale kiedy zobaczyłem na swoim monitorze komórki wynik około 190 po 8 sztukach winogronka, takiego wiecie, tego takiego fioletowego, super pysznego, no to ja byłem zszokowany.
Takiego zdrowego.
Fajne jest to, że można pisać generalnie w tej aplikacji, co się zjadło i jak się czuło. No i 20 minut po zjedzeniu tego zdrowego winogronka właściwie jedynym marzeniem moim było położyć się do łóżka, no i czułem właśnie rzeczywiście takie podminowanie, zdenerwowanie. No nie było to dobre uczucie.
I to jest niesamowite. Zobacz, ty jesteś zdrowym metabolicznie facetem.
Tak, tak.
Można powiedzieć, że jeszcze nawet łapiesz się do określenia ciebie
Dzieckiem.
młodym zdrowym. A co ma powiedzieć osoba z problemami metabolicznymi, z hiperinsulinemią? No przecież taka kistka winogron, no to nie <clears throat> będzie 190, tylko 1 500 000.
Oczywiście, ale zwłaszcza, że bo jeżeli my, jak słyszymy zalecenia, które daje się wam, drodzy pacjenci chorym na insulinooporność, <clears throat> cukrzycę typu 2, nie daj Bóg jeszcze ktoś powie wam, że dozwolone są niskowęglowodanowe przekąski typu jakieś dziwne frykasy i batoniki niskowęglowodanowe lub tak spokojnie możecie jeść owoce, <clears throat> bylebyście potem spalili te kalorie przyjęte, no to po prostu jest to pomieszanie z poplątaniem, a na pewno nie ma to nic wspólnego z korzyścią zdrowotną dla was.
Czyli generalnie jak słyszę przekąska niskokaloryczna, to zaraz mam przed sobą jakiś jogurt z dodatkiem cukru albo batonik do 100 kalorii, którym niestety rzucają w eter wielu specjalistów od jedzenia. Ale wracając do tematu, ja pamiętam taką sytuację, też miałem wtedy pierwszy raz założony CGM i myślałem, że już jestem na tej dobrej drodze, bo to był taki mój okres transformacji, już byłem w trakcie stylu niskowęglowodowego, już miałem takie momenty jeszcze, gdzie chodziły za mną takie obrazy ryżusiu białego, obrazy chlebka. No i raz na jakiś czas na zasadzie, dobra, jeszcze taki okres przejściowy, jadę, mam takie miejsce, miałem, bo już tam już nie jeżdżę i dlatego, że miałem CGM, bo pojechałem sobie zjeść kaczkę po pekińsku z niewielką ilością ryżusiu takiego białego.
Spaliłeś.
No i zamówiłem sobie oczywiście kaczkę, którą namiętnie jadłem, jak miałem 20 kilo więcej, jak paliłem papieroski, jakby nagradzałem się, już teraz wiem, jedzeniem wtedy.
Wtedy.
Pojechałem tam i to, co zobaczyłem na tym CGM-ie, to jakby przerosło moje oczekiwania. Poziom glukozy cukrzycowy, no bo poziom glukozy powyżej 200, 215, czułem się beznadziejnie po jakimś czasie.
Wow. Wow.
Już teraz wiem, wy też już wiecie prawdopodobnie, że badania, nauka mówi, że jeżeli posiłek spowoduje szybki wzrost poziomu glukozy, a później jego nagły spadek, bo zwykle tak się dzieje, to wtedy ryzyko zjedzenia wysokowęglowodanowego w następnym posiłku wzrasta. Wzrasta ryzyko zjedzenia większej ilości energii, czyli zjesz bardziej niezdrowo, zjesz więcej, no i też będziesz po prostu miał większą szansę, że nie po prostu, i zjesz po krótszym czasie między posiłkami.
No tak, oczywiście to jest nauka, <clears throat> która jest negowana, jakby mamy wrażenie, że Specjaliści, świat, który zajmuje się edukowaniem was na temat żywienia, <clears throat> zapomniał o fizjologii człowieka, zapomniał o czymś takim jak grelina, leptyna i inne <clears throat> ważne elementy, które decydują, co zjesz. Bo uwaga, uwaga, to nie ty decydujesz, co zjesz, tobie się tak wydaje.
Tak.
O tym, co zjesz i ile zjesz, decydują hormony. A żeby je wyregulować, no bo większość ludzi ma rozregulowane hormony odpowiadające za uczucie głodu i sytości poprzez diety wysokowęglowodanowe i częste posiłki, czyli dokładnie to, co wam się zaleca. No, jest to zdecydowanie błędne. Zresztą naszą akcją numer 1 ostatnio jest akcja Zabić kalorie i nie spoczniemy, dopóki kalorii nie zabijemy.
Właściwie jeszcze się nie dorwaliśmy do niej.
Nie.
Wiemy, jak to zrobić, ale chcemy się po prostu popastwić nad tym. Uważamy, że należy się kalorii to pastwienie, należy się dosłownie torturowanie. Należy się torturowanie, więc my to zrobimy z dziką rozkoszą.
Jesteś brutalny.
Ja sobie zanotowałem specjalnie kilka pytań, żebyśmy przeprowadzili was przez pewne wartości. Bo słuchajcie, pytanie jest, jak prawidłowo założyć sensor, tak sobie zanotowałem, zaraz pokażemy. Sensory mamy. Drugie, w ogóle dla kogo to narzędzie jest idealne? Spróbujmy się zastanowić. Już wiecie, że praktycznie dla każdego, bo nie wiesz, no ja za każdym razem się dziwię, u każdego pacjenta wychodzą pewne sytuacje, które ani ja, ani pacjent nie przypuszczał, że tak poziom cukru wpłynie na jego zachowanie.
Tak.
Dam konkretny przykład. Miałem pacjenta, który był już w trakcie stylu niskowęglowodanowego, też troszeczkę tak miał te momenty, jak na początku zawsze są jakby no, pożądania tych wysokowęglowodanowych rzeczy. Faktycznie zjadł, cukier wzrósł do 160 i później nagle spadł do 90 i to był jedyny moment, gdzie pacjent opisał w telefonie, że jestem strasznie wkurzony na swoje dzieci, gdzie mówi, nie poznaję siebie. I jeszcze dodał, nie poznaję siebie. Zobaczcie, jakie to jest ważne. W życiu byśmy nie przypuszczali, że to nagły wzrost i spadek węglowodanów spowodował takie zachowanie, wpływ na nastrój i wpływ na taką impulsywne zachowanie.
To jest bardzo ważne, bo jest coś takiego, że <clears throat> my często nie dowierzamy. Potrzebujemy twardych dowodów na coś, co ktoś mówi, tak? Zawsze mówimy, pokaż mi dowody, udowodnij mi. I oczywiście rozumiemy to, ja to rozumiem, że mówiąc rzeczy, edukując was, mówimy o rzeczach które niestety jeszcze nie są zbyt popularne w kręgu osób, które edukują Was, jeżeli chodzi o żywienie. Mówię niestety, bo jednak <clears throat> ta wiedza, która powinna być popularną wiedzą, no wymaga jednak czasu, poświęcenia, edukacji, zdobycia jej. No nie jest to wiedza popularna. To często właśnie to pomaga nam przekonać Was do zmiany stylu życia, do uwierzenia i do zaufania, że tak naprawdę jednym z najpotężniejszych leków, właściwie najpotężniejszym lekiem leczącym większość chorób przewlekłych, to jest zmiana stylu życia. Przede wszystkim stylu jedzenia, <clears throat> ale to jest raz. I reszty stylu życia, o którym powiemy potem, bo teraz skupimy się na tym, jak jedzenie wpływa, myślę, że na glukozę, ale do czego dążę? <clears throat> Dążę do tego, że tym bardziej, jeżeli do tej pory, wiecie, słyszeliście, że trzeba jeść śniadanie, że trzeba jeść często posiłki, że należy unikać tłuszczu, to i słuchajcie, takie narzędzie założone <clears throat> na ramię daje wam dowodów, których właściwie nie da się, tutaj nie da się podważyć, zakrzyczeć tych dowodów i nie da się tego odwidzieć, w jaki sposób bezpośrednio na ciebie ma wpływ to, co jesz, w jaki sposób ma wpływ tłuszcz, który jesz, w jaki sposób mają te super ekstra zdrowe płatki fitness, które jesz, jaki ma wpływ pieczywo lub na przykład banan czy inne owoce.
Mhm.
Bardzo ważna informacja, która sprawi, że nauczycie się, wyciągniecie wnioski i na przykład zaczniecie coś omijać, no bo lepiej wam jest po danym produkcie lub nie.
Bardzo ważne narzędzie dla chociażby cukrzyków pierwszego typu. Myślę, że akurat cukrzyk pierwszego typu, on nie jeden raz miał założonego CGM-a, ale jak życie pokazuje, nie do końca wiedzieliście, jak wykorzystywać. Bo jeżeli jesteś cukrzykiem typu pierwszego zgodnie z, i korzystasz z zaleceń tak zwanych klasycznych, no to twój poziom glukozy jest jedną wielką wesołym miasteczkiem. Niestety już dla ciebie nie takim wesołym, bo to wygląda jak ten roller coaster, czyli walczysz między 180 do prawie hipoglikemii.
Dokładnie. Tak.
Jeżeli zbliża się poziom glukozy do hipoglikemii, to zajadasz zgodnie z rekomendacjami węglowodanami, co natychmiast wybija ci poziom glukozy do około 190, jak nie więcej. Po czym robisz korektę, nie wiesz ile, no bo skąd masz wiedzieć, jaką robić korektę, skoro twój organizm tak naprawdę <laughs> dokładnie nie jest aż tak przewidywalny, nie da się wrzucić ciebie we wzór, dlatego ja używam bardzo często tego narzędzia po to, żeby założyć u cukrzyka typu pierwszego przed przejściem na nowy styl niskowęglowodanowy i wtedy widać niesamowitą zmianę.
Nobel z matematyki. Świetnie, to jest piękne.
Tak jak mówisz, nie da się tego odwidzieć, nie da się tego zakrzyczeć, bo nagle skoro poziomy glukozy skaczą z 280, 270, 300 na równy poziom 120, na początku 160, ale stabilny między 160 a 100, później 120, później 90, no to to jest mind-blowing.
Mhm. Mhm.
To jest sytuacja zmieniająca życie i nawet ja wtedy <laughs> mówię często no comment. Ja tego nawet nie muszę komentować.
Nie.
Sam pacjent wtedy dokonuje wyboru. Wracasz do tego starego życia, czy próbujemy podrasować ten aktualny, nie?
Dokładnie. Ale to fajnie wygląda też na wykresach, tak? I jeżeli jeszcze skupiacie się na tym, żeby wpisywać, jak się czujecie, co zjedliście i tak dalej. Potem z tego wychodzi świetny opis, który daje wam naprawdę dwutygodniowy pogląd na temat samopoczucia, czyli to jest niesamowite. Dla mnie to było niesamowite, jak zobaczyłem, w jaki sposób jedzenie wpływa na moje samopoczucie. To, czy rzeczywiście szybciej zostanę wyprowadzony, sprowokowany przez małe biegające potworki, <clears throat> czy wolniej, czy w pracy się denerwuję bardziej. To wszystko ma znaczenie.
Już nie takie małe. Mhm.
Tak.
Bo potworki.
Tak. Mówię oczywiście o psie i kocie. <clears throat>
To prawda. Kolejny punkt, który sobie zapisałem, to jest tak naprawdę kto powinien brać pod uwagę założenie tego czynnika. To już powiedzieliśmy, wiele rzeczy.
Tak, no ale jeszcze cukrzyca typu 2 to jest, bo ty mówisz o cukrzycy typu 1, <clears throat> ale jakby patrząc na wielkość i niestety
Mhm. Gdyby ktoś doszedł teraz i zastanawiał się, dlaczego <laughs> Mateusz tak chrumka, jest przeziębiony.
ilość
Mhm. Ilość.
infekcja. <clears throat> Chyba wezmę sobie L4 na żądanie jutro. Ciekawe, kto mnie zastąpi. Tak.
Ale wróćmy do cukrzycy typu drugiego i CGM-ów.
Wróćmy do cukrzycy, no bo oczywiście cukrzyca typu 2 jest najczęstszą właściwie chorobą na świecie tak naprawdę metaboliczną. No i w Polsce to jest miliony osób i to jest bardzo ważne narzędzie, które pozwoli Wam wyczuć i nauczyć się tego stylu życia, jeżeli przechodzicie transformację, czyli okres z wysokowęglowodanowego zalecanego przez większość osób zajmujących się dawaniem Wam rad, no bo usłyszycie przecież, że macie jeść częste posiłki, nawet jak osoba jest na insulinie, to nawet do 10 posiłków.
Jak najczęściej.
Broń Boże, nie zapominajcie o węglowodanach, no bo przecież <clears throat> ze starodawnymi wytycznymi, które jeszcze niestety są zawarte w polskich rekomendacjach leczenia cukrzycy, jest przecież napisane, że trzeba nawet do 130 gram węglowodanów, to jest minimum, które trzeba spożyć w ciągu dnia, bo mózg bez węglowodanów zjadanych po prostu nagle zacznie umierać.
Bo pamiętaj, że mózg potrzebuje tyle.
No takie są rekomendacje, które są no niestety nieaktualne i niezgodne z najnowszą wiedzą medyczną, ale spokojnie My się zajmiemy też dawaniem wiedzy osobom, które tworzą rekomendacje.
Dlatego tak ważne jest to narzędzie, że właściwie to wszystko przeznaczamy dla osób, które zakupią warsztaty, ale ja chcę powiedzieć, że jest kilka firm na rynku, które produkują coś takiego, ja chcę to jasno powiedzieć, ale no po prostu musicie nam zaufać.
Ale tak, tak.
My nie zarabiamy na tym, my uważamy, że to jest tak dobre narzędzie, że będziemy promować jedno i konkretne narzędzie, które się nazywa Freestyle Libre. Po prostu mamy sprawdzone i jest niesamowita jakość, ale co chcę powiedzieć? Na tym nie zarabiamy, ale znacie nas na tyle, że my się nie boimy rozmowy o pieniądzach. My zarabiamy na konferencji, na której jeden z modułów będzie poświęcony analizie dla Was. I teraz tylko taki przerywnik, bo to jest, myślę, że ważne dla Was, dla osób, które zastanawiały się, czy zakupić bilet na konferencję. Na tej konferencji nie dość, że będziemy odczytywać mojego CGM-a, to będziemy też mieli moduł, ale jeżeli pomyśleliście o tym, że żeby być tam, to teraz jest najlepszy moment, bo jest przed nami ostatnia prosta. Jak widzicie, Kuba, jak możesz, daj tutaj taki ogólny zarys.
Właśnie. Zobacz.
Jesteśmy w sali, słuchajcie, gdzie Kuba z Kuba Live, Kuba będzie prowadził w Warszawie streaming.
Mhm.
Streaming przez platformę PPV na prawie 1000 osób, jak nie ponad 1000, bo cały czas niesamowita ilość zamówień spływa. Do końca tygodnia jest promocja, która się zakończy w niedzielę o 24. Już później takiej dobrej nie będzie, więc decydujcie.
I zobaczcie właśnie, jest mnóstwo sprzętu, bo dzisiaj spotkaliśmy się zaraz po pracy, <clears throat> wskoczyliśmy i przyjechaliśmy tutaj, gdzie testujemy to wszystko, no bo znaczy jest to duże wyzwanie, bardzo duże wyzwanie. Właściwie to jest coś,
Odsłoń Kubę.
co wymaga przetestowania. No oczywiście śmiejemy się, no bo gdybyśmy się tu dzisiaj nie spotkali, nie wyszłoby kilka rzeczy, które musimy przedyskutować. No tak to przecież jest. Dlatego dzisiaj się spotkaliśmy po to, żeby dopracować jakby techniczne rzeczy, jeżeli chodzi o konferencję w Warszawie. No i też myślę, że zaraz przystąpimy do tego, bo to jest też bardzo ważne.
Tak.
My korzystamy z tego narzędzia i będziemy coraz częściej korzystali po to, żeby właśnie, żebyście naocznie zobaczyli, w jaki sposób to, co promujemy, styl życia, który promujemy, w jaki cudowny sposób może uleczyć wiele chorób metabolicznych.
No to zacznijmy. Ty masz doświadczenie w tym?
Tak.
Większe ode mnie?
Omów, a ja cię dźgnę. Tak jak ty ostatnio mnie dźgnąłeś, że do dzisiaj czuję. Nie, nie boli, to nie boli.
Nie boli. Generalnie to jest czujnik, który...
Ale dźgnął mnie.
Instrukcja jest generalnie bardzo prosta. Są dwa opakowania, nie będziemy wnikać w szczegóły, bo naprawdę instrukcja jest bardzo prosta. Po prostu otwieramy jedno opakowanie i drugie, łączymy zgodnie z instrukcją, potrzymaj.
Proszę. Jeden element z drugim i no, kreseczka do kreseczki musi przylegać. Śmiało, jak już jest kreseczka do kreseczki, wciskamy i wyciągamy, wyrzucamy to opakowanie na zewnątrz. I teraz nie chcemy Was straszyć, ale zobaczycie tutaj w pewnym momencie igłę. Dosyć grubą i dosyć długą, około pół centymetra. Tam są takie papierki do wysterylizowania czy odkażenia, tak, powinny być, odkażenia mojej, tak, odkażenia mojej ręki przed zakłuciem mojej ręki.
Były? W środku? W środku nic nie ma.
A może tam w ulotce weź zobacz, z ulotką gdzieś poleciało. To jak nie ma tu, to dawaj otwieraj następne, żeby to było tak jak trzeba. Dokładnie. No, generalnie Mateusz tutaj zrobi to, żeby było dobrze. Powinny być dwa takie papierki zafoliowane.
Nie było w opakowaniu?
Nie. Nie mów, że nie ma.
Nie ma.
Ale numer. Dobra, słuchajcie, niespodzianka. Zestaw jest niepełny. I teraz tak, zasada polega na tym, że no Mateusz, śmiało, ty mi to zakładasz. Która kamera?
Mhm. Podciągaj biceps.
Okej.
Okej. Wybierz miejsce.
Generalnie miejsce takie, żebym na środku tylnej części tutaj ramienia, w momencie, no tak, żebym sobie spokojnie też dosięgnął telefonem. Może być, idealnie, jedziesz. Generalnie system jest samo
O, i spokojnie. <clears throat> On już się przyczepił.
i delikatnie
Delikatnie potrzebujemy zluzować. Ten system prowadzący wywalamy.
jest. Ja biorę telefon i ten telefon kalibrujemy. Jest fajny, słuchajcie, program no, do tego, który sobie trzeba wcześniej ściągnąć i po ściągnięciu tego programu postępować zgodnie z regulaminem. Po prostu ustalamy, kalibrujemy czynnik. Jak dostajemy informację, żeby założyć sensor, sensor jest założony dalej. Dostajemy informację, zeskanuj nowy sensor. Skanowanie polega na technologii NFC, czyli tej technologii, która odpowiada za no, płatności zbliżeniowe. I teraz tak, dzisiaj zakładałem jednej pacjentce już ten sensor i wiem po prostu, że jest jakiś generalnie Problem, ale... O, pierwsze skanowanie, pojawia się informacja sensor gotowy, pozostało 60 minut. I w tym momencie spokojnie czekacie 60 minut, a my dzisiaj zaczynamy dwutygodniowy test i informacje <laughs> dla Was będziemy po prostu na bieżąco to monitorować.
Tak jest. <clears throat> O!
Słuchajcie, my musimy powoli kończyć, bo za ścianą są remonty, także śledźcie nas.
Tak. <laughs> Remont. Kuba to ty?
Niesamowite.
<laughs>
Dobra, śledźcie nas, czytajcie opis, wskakujcie w link, jeżeli macie ochotę być z nami na warsztatach. To jest ten moment, a pierwsze 50 osób, które zakupi do 24 w nocy, będzie miało, wylosujemy jedną osobę, która otrzyma od nas cały zestaw, czyli sensor, czyli zasady użytkowania i naszą konsultację tego sensora.
Trzymajcie się.
Stop.
Jak Kuba? Musiałeś wiercić? <clears throat>
A gdzie to?